Ewangelia według Mojżesza, dwudziestego ósmego listopada. Gdyż Ty jesteś świętym ludem Pana, Twego Boga, i Ciebie wybrał Pan spośród wszystkich ludów, które są na ziemi, abyś był Jego wyłącznym ludem. Księga Powtórzonego Prawa, czternasty rozdział, drugi werset. Pan ciągle na nowo przypomina Izraelitom, że są święci, oddzieleni dla Niego i że mają być światłością dla okolicznych narodów. Bóg wybrał ich do tego zadania. Są Jego szczególną własnością. Należą do Niego, ponieważ wyzwolił ich z Egiptu. Świętości nie można osiągnąć przez posłuszeństwo, ale święty człowiek jest posłuszny. Poprzez wypełnienie woli Bożej pozostaje w świętości. Nie można w żaden sposób ulepszyć Bożej świętości, którą otrzymujemy w darze. Świętość to związek. Bóg wybrał również nas, abyśmy byli Jego wyjątkowym ludem. Być wyjątkowym oznacza przede wszystkim myśleć oraz postępować inaczej niż inni. Budować piękne relacje międzyludzkie, które inni niszczą swoim egoizmem. Nieść nadzieję tam, gdzie włada rozpacz. Przejawiać troskę o tych, którzy są udręczeni i zaniedbani. Jako chrześcijanie powinniśmy dzięki życzliwemu postępowaniu sprawiać radość pogrążonym w smutku, a dobrym słowem łagodzić waśnie i spory. Prowadząc przykładny tryb życia, dajemy wszędzie świadectwo, że służymy Stwórcy, a tym samym pomagamy innym przyjąć zdrowy i bardziej wartościowy styl życia. Niemiecki duchowny ewangelicki i działacz antynazistowski Dietrich Bonhoeffer powiedział: Życie bez miłości jest nic nie warte. Sens życia pojawia się tam, gdzie jest miłość. Panie Boże, wskaż nam, jak możemy nauczyć ludzi wokół nas żyć szczęśliwiej. Amen.